Claire Williams nienawidzi tego, co zrobiła George'owi Russellowi. Dziś również o zmianach w F I A i przygotowaniach do Grand Prix Emilii-Romanii. Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E jeden GoKart. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta kropka p l. Przepraszam za małą przerwę na kanale, ale w związku z wypoczynkiem, tak to nazwijmy, <laughs> musiała ona powstać. Teraz już wracamy i to wracamy naprawdę na grubo, ponieważ będzie się teraz działo. Ale zanim o tym, to ciekawa wypowiedź Claire Williams. Claire Williams, która w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku już tak na stałe opuściła Formułę jeden, ale wraca do niej powoli, małymi kroczkami, no bo na przykład w ubiegłym roku została ekspertką serialu Drive to Survive Netflixa i takie wypowiedzi, powiedzmy, że na poziomie Willa Buxtona, a w kilka miesięcy temu ogłosiła, że wraca w roli ambasadora em, związanego z Formułą jeden, z Formułą jeden jednego z banków, który jest sponsorem zespołu Formuły jeden. No a teraz była gościem oficjalnego podcastu F jeden, czyli podcastu Beyond the Grid. No i tam powiedziała o najtrudniejszym okresie w swojej karierze, w, jeżeli chodzi o szefostwo, szefowanie Williamsowi, i to był okres, kiedy miała George'a Russella i nie chciała go puścić do Mercedesa. I jak sama Claire Williams mówi, nienawidzi siebie za to, że nie mogła po prostu zwolnić go z kontraktu. Chciała, żeby Anglik wypełnił tę trzyletnią umowę z Williamsem, żeby jeździł, wspomagał tę ostatnią ekipę stawki swoim talentem i powiedziała, że dla do-, dobra zespołu, jak kocha George'a, jak bardzo szanuje jego talent, nie mogła pozwolić na to, żeby ktoś taki odszedł z Williamsa. I patrząc na wyniki George'a Russella, patrząc na to, jak spisuje się teraz w Mercedesie, można zrozumieć Claire, natomiast no, te słowa o tym, że nienawidziła siebie i tak dalej, biorą wszystko, trzeba wziąć w nawias, ponieważ e, była też tam wypowiedź w tym podcaście, że jednocześnie, tutaj cytat, jednocześnie ta oferta Mercedesa nie była taka jak za pierwszorzędnego zawodnika, czyli po prostu Mercedes dawał za mało, Claire Williams nie chciała się zgodzić, żeby wypuścić George'a za tak małą sumę. Gdyby Mercedes sypnął więcej, no to by pewnie George'a Russella mieli, ale oni no, powiedzieli, że dobra, mamy Bottasa, nie będziemy przepłacać za tego Russella i tak w końcu do nas trafi. No i tak się właśnie stało. Szkoda tylko dla George'a, że nie był w tym okresie, kiedy Mercedes miał mistrzowski bolid. Claire Williams powiedziała tam również, że mm, odnosząc się do roli kobiet w Formule jeden, że nie rozumie, dlaczego nie ma obecnie żadnego szefa zespołu kobiety. Przecież skoro ona mogła prowadzić zespół Formuły jeden, to znaczy, że nie jest to takie trudne. No niby tak, tylko jeszcze trzeba by spojrzeć na efekty prowadzenia tego zespołu, na pozycję, na części, na... no i potem nawet ta sprzedaż dla Dorilton Capital za czapkę gruszek, biorąc pod uwagę obecną wartość Williamsa, no to chyba nie były jakieś takie idealne lata dla Claire, która teraz zdaje się wracać.
Jeżeli chodzi o F I A, o zmiany, no to tutaj dzieje się naprawdę sporo. Zacznijmy od tych zmian dotyczących zawodników. Wiemy, że bardzo nośny w ostatnim czasie był temat kar dla zawodników za przeklinanie, za misconduct, niewłaściwe zachowanie, za spóźnienia na konferencje prasowe, za spóźnienia na ceremonię hymnów i tak dalej. No generalnie za to wszystko, co jest sprzeczne z wartościami, z zasadami promowanymi przez F I A. No i tutaj kierowcy skarżyli się bardzo, że są drakońskie kary na nich nakładane za bardzo małe przewinienia. Chodziło przede wszystkim o kary grzywny. No i tutaj F I A postanowiła pójść na rękę kierowcom i stwierdziła, że okej, obniżamy o połowę te wszystkie kary, karę bazową obniżamy o połowę, czyli już nie dziesięć tysięcy euro, a pięć tysięcy euro. A ponieważ ta kara rosła trzykrotnie w ramach drugiego przewinienia, no to już to nie będzie trzydzieści tysięcy euro, a piętnaście tysięcy euro. No i też, też nie będzie dziewięćdziesiąt tysięcy euro potem w, przy trzecim przewinieniu, tylko znacznie mniej, ale też pamiętamy, że różny był katalog tych przewinień, tam nawet do stu osiemdziesięciu tysięcy euro mogły być kary. Dodatkowo F I A stwierdziła, że dzieli te wypowiedzi kierowców na dwie strefy. Strefa niekontrolowana, czyli Team Radio, czyli tuż po zakończeniu O S u, kiedy emocje jeszcze buzują w zawodnikach, oraz strefa kontrolowana, czyli konferencje prasowe, wypowiedzi oficjalne dla mediów, czy jakieś inne oficjalne wydarzenia. Także to jest krok w dobrą stronę. Natomiast zwróciłbym uwagę na pewien myk, który został wprowadzony przy okazji tego, no bo wiemy, że oprócz tych kar finansowych były też kary sportowe. Na przykład możliwość cofnięcia przez F I A licencji nawet na miesiąc dla zawodnika, czy też odebranie punktów z danych mistrzostw konkretnemu kierowcy. To zostało utrzymane, a dodatkowo rozszerzony został katalog kar sportowych o możliwość cofnięcia przez sędziów zawodnika o trzy miejsca na starcie do kolejnego wyścigu, tutaj mowa o Formule jeden, za wypowiedzi, które no, godzą w sędziów, podważają ich decyzje i tak dalej. Czyli niby zmniejszamy, ale tak naprawdę troszkę rozszerzamy i myślę, że dla kierowców ważniejsze jest to, żeby startować ze swojej wywalczonej pozycji, nie być cofniętym, niż tam te pięć czy dziesięć tysięcy euro różnicy. No ale okej, niech będzie, że to jest zmiana na plus, czy zmiana w dobrym kierunku. Jeżeli mowa o F I A i sprytnie napisanych przepisach, to tutaj warto przytoczyć tekst B B C, które twierdzi, że Mohamed Ben Sulayem chce wprowadzić do statutu F I A przed wyborami, które czekają nas w grudniu, wyborami na prezydenta F I A, takie przepisy, które dają mu możliwość zablokowania kandydatury jednego, jednego z jego kontrkandydatów, czy kontrkandydatów po prostu na, na bazie stwierdzeń moralnych i tak dalej. No generalnie tak to jest napisane, żeby wszystko dało się pod to podsunąć. No i tutaj, że Mohamed Ben Sulayem chce po prostu jak najbardziej zwiększyć swoje szanse na zachowanie stołka. W F I A się to nie podoba, a jeszcze tam ma zostać skrócony termin na składanie kandydatur, czyli też już muszą się spieszyć kandydaci. Carlos Sainz podobno ma ochotę wystartować i potwierdził to, natomiast on musi już składać ten wniosek, ponieważ Mohamed Ben Sulayem chce możliwość składania tego wniosku troszkę skrócić. No i tutaj Oficjele F I A nie mogą się wypowiadać, ponieważ niedawno zostały wprowadzone znacznie bardziej rygorystyczne umowy o zachowaniu poufności, natomiast no, nieoficjalnie mówi się, że to są zmiany, które nie mogą zostać po prostu przegłosowane, ponieważ no, godzą w sprawiedliwość, równość tych wyborów. No ale widać, że, cytując klasyka, Mohamed Ben Sulayem tanio skóry nie sprzeda, jeżeli chodzi o wyścig o prezydenturę w F I A. Jeszcze o F I A mowa, ponieważ F I A po Grand Prix Miami postanowiła losowo wybrać do kontroli bolid Oscara Piastriego. Kierowcy McLarena, wiemy, że wokół McLarena było dużo kontrowersji, jeżeli chodzi między innymi o chłodzenie opon, o chłodzenie tych rogów bolidu. Pojawiały się różne teorie. Najnowsza to taka, że McLaren używa pewnych od-, odkształcających się elementów, które absorbują ciepło, absorbują wilgoć, dzięki temu te opony są schładzane, a potem to jest oddawane w postaci właśnie kropelek wody, dlatego w Singapurze Red Bull zauważył tam stróżki wody na obręczach kół w McLarenie. Red Bull potem to badał, wiemy, że były te działania z kamerą termowizyjną, że zauważyli, że w McLarenie jest znacznie chłodniej niż u nas, dlaczego tak się dzieje i tak dalej, i tak dalej. No ale F I A wzięła pod uwagę właśnie losowo, e, wzięła pod kontrolę bolid Oscara Piastri i stwierdziła, że wszystko jest zgodne z przepisami, szczegółowo badano wloty powietrza do hamulców, same hamulce, wszystko. No i tutaj uznano, że absolutnie nie ma mowy o żadnym przewinieniu czy o używaniu niezgodnych materiałów, niezgodnych rozwiązań. Także czy to kończy dyskusję? Wątpię, ale przynajmniej tak to F I A uznała. F I A musiała też przed tym weekendem wyścigowym no, wyjaśnić pewną sytuację, która znalazła, została w Alpine, no bo jak wiemy, tam doszło do grubej zmiany. Oliver Oakes nie jest już szefem zespołu. No, względy osobiste chyba ostatecznie zdecydowały. Podejrzewaliśmy, że to może być w związku z Franco Colapinto, natomiast okazuje się, że nie, że Oliver Oakes prawdopodobnie zrezygnował dlatego, że kilka dni wcześniej zatrzymano na Wyspach Brytyjskich jego brata pod zarzutem, no, powiedzmy, że paserstwa, pod zarzutem prania brudnych pieniędzy. No generalnie jego brat William, z tego co pamiętam, był jednym z dyrektorów w high-techu, w ekipie wyścigowej i miał być związany z pieniędzmi Dimitria Mazepina. Kilka dni tuż, no, tuż przed jakby rozpoczęciem najazdu Rosji na Ukrainę, jakoś tak high-tech w dziwnych okolicznościach przeszedł w ręce Olivera Oakesa, te siedemdziesiąt pięć procent, które mieli Mazepinowie. Potem jeszcze było, były tworzone spółki przez Oakesów po to, żeby ten majątek, który miał być no, skonfiskowany rodzinie Mazepinów, gdzieś tam w Europie jednak zatrzymać, jednak coś z niego mieć, więc generalnie na tym tle toczy się postępowanie i podobno Oliver Oakes Nie wrócił do Wielkiej Brytanii, tylko został w Dubaju i prawdopodobnie się ukrywa, ale to są plotki, tego to są niepotwierdzone informacje. Natomiast rzeczywiście jest tam grube podłoże prywatne, powiedzmy, w tej decyzji o odejściu z zespołu. No i jego obowiązki przejął Flavio Briatore. Tylko że Flavio Briatore, no a mocy e, pewnych historycznych wydarzeń, o których doskonale wiecie, nie ma e, takiego specjalnego glejtu, takiego, takiej, takiego dokumentu, który zezwalałby mu na obejmowanie oficjalnych stanowisk w zespole, dlatego jest tylko doradcą w Alpine, no ale doradcą, który ma władzę niemal absolutną. No i tutaj F I A wyjaśniła, że oni nie uznają oficjalnie Flavio Briatore za szefa zespołu, za szefa Alpine, że tutaj no, on jest jakby nie jest na tej liście osób, które em, są em, w zarządzie Alpine i że to zespół musi sam teraz wskazać, no, kto będzie, natomiast że no, oni jako F I A uznają za szefa zespołu Dave'a Greenwooda, który przyszedł też z Hightecha w tym sezonie do Alpine, no i tam generalnie jest duże zamieszanie, które zostanie jednak przykryte przez debiut Franco Colapinto, ponowny debiut Franco Colapinto w Formule jeden, który wchodzi do Formuły jeden za Jacka Doohana. Kierowcy nie chcieli się za bardzo wypowiadać o tej sprawie, natomiast no, raczej stawali po stronie Doohana, że dostał dość mało czasu na pokazanie swoich umiejętności. I co ciekawe, Franco Colapinto na konferencji prasowej przed Grand Prix Emilii-Romanii powiedział, że no, wchodzi oczywiście, ale trochę czasu mu zajmie nabranie prędkości, maksymalizowanie osiągów bolidu i na pewno to będzie więcej niż pięć wyścigów, czyli też już Franco Colapinto się zabezpiecza, gdyby ten start jego sezonu nie wyglądał tak jak no, kibice i on sam tego oczekują. Także no, bardzo ciekawe wypowiedzi i zobaczymy, jak to będzie w ten weekend właśnie z formą Franco Colapinto. Jeszcze powiedzmy sobie o dość takiej zabawnej historii, ale, ale ciekawej, o sekretnym teście Franza Hermana na torze Nürburgring w aucie Ferrari G T trzy. Franz Hermann to pseudonim Maxa Verstappena. No i dużo wokół tego już śmiesznych historii zostało powiedzianych. Max był pytany o Franza Hermana, no to żartobliwie opowiada, że no dostaje dużo propozycji kontraktowych i że generalnie teraz będą to rozważać, ale tylko na Nürburgring, ponieważ Max Verstappen generalnie przygotowuje się do tego, żeby uzyskać licencję na jazdę na starty w wyścigach N L S czy dwadzieścia cztery godziny Nürburgring. Pamiętamy, kilka lat temu robił to Robert Kubica, ale ostatecznie do jego startów nie doszło. Max Verstappen no pewnie chce już sobie teraz na przyszłość wyrobić taką licencję. Podobno Max Verstappen, to potwierdza też nawet Helmut Marko, pobił rekord tym autem na Nürburgring o dwie sekundy, a to był taki randomowy test dla tego kierowcy, więc widzimy, no skala talentu jest duża, podobnie zresztą jak u Roberta Kubicy. I jeżeli mowa o długim dystansie, nawiązując do tego dwadzieścia cztery godziny Nürburgring, to na koniec jeszcze lista zgłoszeń, oficjalna lista zgłoszeń do dwudziestu czterech godzin Le Mans. Mamy na niej stu osiemdziesięciu sześciu kierowców w trzech kategoriach. Pamiętamy, że oprócz L M G T trzy oraz Hypercarów. W Le Mans jedzie również L M P dwa. No i w najliczniejszą kategorią będzie L M G T trzy, gdzie pojadą dwadzieścia cztery auta. W Hypercarach dojdą trzy samochody w stosunku do tej bazowej puli z W E C, dojdzie jedno Porsche i dojdą dwa Cadillaki. W L M P dwa będziemy mieli z aut, aut siedemnaście, w tym dwa polskie, no bo Inter Europol Competition wystawi dwa samochody, jeden z Kubą Śmiechowskim. Oczywiście w aucie numer osiemdziesiąt trzy w Hypercarach pojedzie Robert Kubica. Naliczyłem, z tego co pamiętam, pięćdziesięciu kierowców z licencją platynową, siedemnastu z nich występowało w Formule jeden, mamy jednego mistrza świata, byłego mistrza świata, czyli Jensona Buttona w stawce. Będzie ciekawie, ale to za miesiąc. Najpierw Grand Prix Emilii-Romanii, ale nie tylko, bo przecież w Eurocup trzy jadą Maciej Gładysz, jedzie Kacper Sztuka oraz Wiktor Dobrzański, który został ogłoszony w tym tygodniu, a dodatkowo mamy starty też Tymka Kucharczyka w Euroformule Open. On pojedzie na torze Red Bull Ring, Eurocup trzy pojedzie na torze Spa, z tego co pamiętam, albo odwrotnie. Natomiast będziemy też mieli oczywiście występ Romana Bilińskiego na torze Imola i to wszystko będziemy śledzić. Zapraszam na relację live na powrót Roberta kropka p l. Pierwsze już trwają teraz, więc włączcie, żebyście nic nie przegapili. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie proszę łapki w górę, kliknijcie jakiś komentarz dla zasięgu, na przykład co sądzicie o tych zmianach w F I A, czy co sądzicie o tym, kto wygra, czy w wypowiedziach Claire Williams, o, bo to myślę, że Was zainteresuje. Będę wdzięczny za subskrybowanie kanału, żeby nie ominęły Was żadne kolejne filmy i powiadomienia. Bardzo dziękuję za wspieranie kanału na Buy Coffee, na Tipeee, na YouTubie i na Patronite i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!